Na zaproszenie księdza arcybiskupa Światosława Szewczuka, zwierzchnika ukraińskiego kościoła grecko-katolickiego, miałem okazję niedawno być na Ukrainie, kraju od 9 miesięcy pogrążonego w wojnie z Rosją. Towarzyszyłem przez 5 dni arcybiskupowi w jego wizycie duszpasterskiej w egzarchacie odeskim. Odwiedziliśmy Odessę, Mikołajów, Jużnoukraińsk i miasto Bałta. Dzięki uczestnictwu w liturgiach, modlitwach, wielu rozmowom, spotkaniom mogłem osobiście doświadczyć wojennych ran naszych sióstr i braci Ukraińców. Co też dziennikarzowi całkowicie zmienia obraz rzeczywistości wojny, jej okrucieństwa, brutalności, mordu, krwi, a także jej absurdalności, tak różnego od obrazu, który zazwyczaj budujemy sobie, siedząc wygodnie w fotelu, wpatrzeni w ekran komputera, przeskakując z portalu na portal, śledząc i komentując wojenne wydarzenia. Przede wszystkim codzienna rzeczywistość rosyjskiej agresji przerasta wszelkie wyobrażenia. Nie tylko na froncie bezpośrednich walk, ale także w życiu codziennym każdej kobiety, mężczyzny, młodego człowieka i dziecka, które w każdej chwili może stracić życie w wyniku wybuchu rakiety czy drona, których dziesiątki codziennie spada na ukraińską ziemię. Tak wygląda ukraińska codzienność. I to ona niestety determinuje pozorną normalność, którą Ukraińcy starają się zachować za wszelką cenę. Otwarte są sklepy, urzędy, restauracje, działa komunikacja. Na tę brutalną rzeczywistość od początku wojny odpowiada ukraiński Kościół grecko-katolicki. I robi to świetnie poprzez swoją Caritas czy Fundację Mądra Sprawa we wszystkich swoich parafiach w całym kraju. Jak zaznacza arcybiskup Szewczuk, Kościół grecko-katolicki znalazł się na trzech frontach: duchowym, humanitarnym i informacyjnym. Każdego dnia we wszystkich kościołach na Ukrainie i na całym świecie rozbrzmiewa modlitwa o pokój, zwycięstwo Ukrainy i za ukraińską armię. Kościół daje przede wszystkim nadzieję, niesie pomoc humanitarną w wymiarze materialnym i psychologicznym, a także głosi prawdę o Ukrainie, gdyż każda wielka wojna wiąże się z wielkim kłamstwem. My, dziennikarze, powinniśmy być na to szczególnie uczuleni, gdyż wojna, którą Rosja prowadzi przeciwko Ukrainie, to także wojna dezinformacji, propagandy, która zabija nie mniej niszcząco niż rosyjskie pociski czy bomby. Jako chrześcijanie mamy obowiązek dawać świadectwo prawdzie, mówić prawdę o bólu Ukrainy, aby cały świat usłyszał, co dzieje się w tym kraju. Musimy stale w tych obszarach wspomagać Ukraińców, tak w ich kraju, jak i tych, którzy żyją z nami tu w Polsce.